Google Search Console to darmowe narzędzie od Google. Pomaga analizować widoczność Twojej strony w wynikach wyszukiwania. Zobaczysz błędy indeksowania, wyniki słów kluczowych, mapę strony, a także dane o Core Web Vitals i strukturze strony. Dodaj witrynę, wybierz sposób weryfikacji, na przykład przez plik H T M L. Po zatwierdzeniu masz dostęp do wszystkich danych. Przed publikacją nowej podstrony użyj narzędzia Inspekcja U R L, aby sprawdzić i zgłosić ją do indeksu. Google Analytics cztery to nowy standard analityki od Google. Śledzi użytkowników przez zdarzenia, co daje więcej elastyczności. Zobaczysz tu między innymi liczbę sesji, czas ich trwania, współczynnik odrzuceń i konwersję z ruchu organicznego. Stwórz konto na analytics kropka google kropka com i dodaj kod śledzący do swojej strony, na przykład przez Google Tag Manager. Ustaw konwersję jak wypełnienie formularza lub zakup. Śledź, skąd pochodzą użytkownicy. Do skutecznego S E O potrzebujesz narzędzi technicznych, treściowych i analitycznych. Oto najważniejsze z nich. Crawler S E O, który pokaże Ci błędy czterysta cztery, brakujące nagłówki, duplikaty i statusy kodów na stronie. Sprawdzisz backlinki, słowa kluczowe konkurencji i zmierzysz swoją widoczność w Google. Optymalizuj treści zgodnie z analizą konkurencji. Sprawdź długość tekstu, strukturę nagłówków i nasycenie frazami. RankMath to wtyczka, która pomoże Ci optymalizować tytuły, opisy i dane strukturalne w Twoim WordPressie. Zautomatyzuj crawling, dobieraj słowa z surfera, monitoruj linki przez Ahrefs. Działaj kompleksowo. Pozycja Twojej strony w Google decyduje o liczbie odwiedzin. Sprawdzaj ją regularnie. Ahrefs, SEMrush, Senuto i Ubersuggest, każdy z nich pokaże Ci średnią pozycję i zmiany w czasie. Zwracaj uwagę na liczbę fraz w top trzy i top dziesięć, trendy oraz jak wypadasz na tle konkurencji. Podziel słowa na kategorie, na przykład lokalne, informacyjne, sprzedażowe i śledź je osobno. Twórz regularne raporty z wyników S E O dla siebie, klienta lub zespołu.
Widoczność, pozycje fraz, wzrost ruchu, linki, konwersje oraz wykonane działania – wszystko w jednym miejscu. Dobry raport to nie tylko liczby. Dodaj wnioski, rekomendacje i kontekst działań. Narzędzia, analiza i monitoring to codzienność skutecznego S E O. Korzystaj z danych i podejmuj trafne decyzje.